Siemanko widzowie, witamy na kolejnym odcinku na kanale Co się gryzie. Dzisiaj dla Was testujemy kolejny food hall. Food hall znajduje się w centrum Batory w Gdyni na ulicy dziesiątego lutego jedenaście.
Także zapraszamy, sprawdźcie z nami, co się gryzie.
Ale jestem głodny, nie ma dzisiaj z nami Darka, także dzisiaj, dzisiaj pokorek jemy, nie?
O, dzisiaj się najemy. <laughs>
Ja myślę, że tutaj weźmiemy sobie ten jakieś małe, małą maczugę.
Halo?
<laughs> Food hall w Gdyni jest do, dosyć, dosyć malutki, nie?
No mało, mało jest tutaj.
Ale my miejmy nadzieję, że będzie jakość, a nie ilość.
Jakościowo. O.
Dobra, co bierzemy?
Co ty myślisz?
Bierzemy na pewno co? Ja bym tą maczugę posmakował.
Maczugę, ee, burrito, tutaj burgerka jakiegoś, myślę, nie?
Wtedy to burrito może?
Chyba.
Burgerka bierzemy? No dobra, to co, zaczynamy zamawiać? To taki klasyczny burgerek, nie?
No.
Dobra, to niech będzie ten e, maciora.
Ostra czy zwykła?
Eee,
Lekko ostra może być? To wszystko.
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 Jakieś frytki, coś do picia.
Nie, dziękujemy.
Nie, dziękuję. To okienko obok jeszcze zamówimy. No.
Na ostro czy na łagodne?
Tak lekko, o pikantnie.
No to właśnie syczuański, co sojowego.
Dobra, no to poprosimy ten.
Yy, pewnie. I to będzie z kurczakiem?
Tak, z kurczakiem. Dobra, co tutaj jest?
Naleśniki.
A tu są słodkie, a ja na słodko chyba nie jemy na słodko, wytrawnie może.
Nie no, tu masz, że francuski, grecki, wytrawne.
Francuski, grecki, no ale tam mięsa nie ma, panie, mięsa nie ma.
Pieczarki, szynka, ser. Jest, jest.
Szynka.
Szynka, no ja, no to nie ma.
To może takie burrito jakieś klasyczne weźmiemy.
Meksykan?
No to z chili con carne, tak?
Nie, nie, właśnie my mamy taką bardziej kalifornijską wersję.
Aha.
Czyli na świeżych warzywkach, tak jak tu możecie zobaczyć. No na pewno Meksykan jest taki najbardziej fit. Em, Cali burrito to jest taka turbo, turbo po prostu y, fa- fast foodowa.
Serowa. Aha. Może to weźmiemy.
Tak, byk bym powiedziała, bardziej
Ja, weźmiemy, weźmiemy.
Weźmiemy to serowe?
Dobra, serowe, niech będzie serowe.
No, z wołowinką.
Dobra. Dobra.
Dwa razy to serowe, no.
Y, ostry, łagodny, turbo ostry, lekko ostry.
I dwa razy dwa.
Lekko ostry.
Lekko ostry.
Mhm. Tak, ale to jest, ale małe, my chcemy, mamy cztery lokale, bierzemy, mamy.
Ja, ja wiem, ale, ale no niestety, no ja dlatego mam jeden rozmiar, nie tego.
No.
Aha, jest jeden rozmiar, nie ma małego. No to dobra, to rolo wtedy będzie miks.
Tam jest spoko rozmiar, no.
Yy, tutaj czosnek orientalny, jogurtowy, ziołowy, łagodny. To może sos jakiś tam, nie wiem, miks wedle uznania i troszeczkę ostrego.
Ech, chyba kartą będę musiał zapłacić wtedy pan.
Gotówka się skończyła.
O.
Ale widzowie, płaccie gotówką.
To burrito, bardzo miła obsługa.
Miasto burrito?
Miasta burrito.
Tak. Tutaj obsługa jest, ale w sumie w tym e, Panda Wok też bardzo miła obsługa.
Bardzo miła obsługa.
Ej.
Co to jest?
To jest chyba burger.
Czekaj.
Jo, burger.
Dobra. Pierwsze zamówienie mamy, jest to Giga Maciora za trzydzieści dziewięć złotych.
Rozwijam, co?
Rozwijaj, rozwijaj. Uuu.
Giga maciora, pokaż tam tego diabła. A nic się nie stało.
To, to wgryzamy się w maciorkę. A maciora to co? To jest świnia.
Maciora to jest, nie, nie świnia.
A to jest wołowinka. No maciora to jest świnia, no to jest...
A nie kro, nie, no krowa.
Nie, no jak? Maciora to jest...
Przecież to jest wołowe, czy nie?
Jest knur. No ale się nazywa maciora, dlatego mówię o tym. Bo knur to jest jakby samiec, a maciora to jest samica świni.
A, no dobrze, dobrze, dobrze.
Mięsko na medium zrobione, soczyste. Czuć tu musztardę mocno, nie?
Mhm. Nawet widać dużo musztardy jest. Ale mięsko jest soczyste nawet.
Ale tak jak wam powiem, że ja nie jestem fanem w ogóle musztardy w burgerze. Nie lubię. To tutaj to mi smakuje. Naprawdę jest spoko, kurde.
Mięsko naprawdę jest zrobione na medium dobrze.
No. Boczek jest crispy. Jest ten pomidorek słynny, który musi być w burgerze dla was.
O, ale, ale dobrze, że jest, dobrze, że jest.
Dobrze, dobrze jest, no. Kurde, dobry burger, naprawdę.
Powiem ci, tak jak mówisz, ja nigdy się nie spotkałem jakoś często z musztardą w burgerze. Bo rzadko tak, tak ten, ale, ale pasuje, ale...
Ale ogólnie no klasycznie jest. Musztarda, ketchup to taki w Ameryce. To przeważnie jest...
Tak, ale, ale nie ma zazwyczaj takich tutaj u nas, ale, ale bez kitu pasuje dobrze, nie?
No nie, nie, rzadko jest musztarda w burgerze, nie? Pasuje, nie? Jakaś to jest w ogóle inna musztarda. Naprawdę jest bardzo spoko i w ogóle to mięsko jest, kurde, idealnie różowiutkie w środku, soczyste.
Pani idealnie je wysmażyła, nie?
No naprawdę.
Boczek też, o. Można zobaczyć, fajnie przypieczony, nie jest taki gumowy.
No, jest, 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 no. Nie jest to oryginalny bekon, ale jest to boczek, który zrobiony na chrupko.
Ale nie jest, nie jest taki gumowy. Dobry burger.
trzydzieści dziewięć złotych. No jak no standard burger, burgery wszędzie tyle kosztują teraz chyba.
O.
Nie wiem, super się komponuje w ogóle w całości.
A taki lekki ten burger. Nie jest taki, wiesz, no, no.
Pewnie przez te sosy, bo nie ma, nie się wydaje, że tam majonezu. Może trochę jest majonezu jakiś tam zmieszany z ketchupem. Może przez to też ta musztardka. Nie jest jakiś, kurde, ciężarowiec.
Nie jest taki mega zamulający.
No dobra, pierwsza pozycja za nami. Zaczyna się dobrze. Druga pozycja jest to Panda Wok. Wzięliśmy makaron z kurczakiem i warzywami za trzydzieści dwa złote.
Zjedz pierwszy, daj swoją opinię. A wtedy ja powiem moją.
No co, słodziutki makaronik, znaczy słodziutki sos po seczuańsku. Miał być lekko pikantny, jest bardzo lekko pikantny.
Tak?
Nawet by mógł być jeden stopień więcej ostrości. Makaron jak makaron, ci powiem. I, ale tutaj
Ja oczywiście, ja lubię Chińczyków, jeżeli warzywa nie są mocno rozgotowane, tylko są bardziej chrupiące i bardziej twardawe. Zobaczymy, jakie tu są.
no to są takie chyba bardziej twardawe.
No i właśnie dla mnie to jest bardzo dobre, nie? Jak jest takie bardziej, ten brokułek jest bardziej, nie, że, nie, że jest taki, nie, że jest taki miękki.
Ja też wolę, no, że chrupie jest, coś się więcej dzieje, nie? Wszystko jednolite wtedy jest, nie? Ale nie jest to jakieś danie, co powala i nie jest to danie, na które na pewno tutaj bym chciał wrócić, albo bym często wracał, jakbym tutaj mieszkał niedaleko.
No, no Chińczyk jak taki,
I taki, taki typowy Chińczyk, taki bar na osiedlu, smaczne, Bez porywu.
Poprawnie zrobione, ale nie ma takiego szału jak, jak w Munie na przykład, nie?
No nie, nie, no tutaj to jest, wiesz, tutaj okręgówka do ekstraklasy, nie?
No.
<laughs> Tak to można porównać.
<laughs> Ale...
<laughs> Jakbym był głodny, ktoś by mnie w domu takim czymś poczęstował, to bym był bardzo zadowolony. Ale jakbym miał tutaj drugi raz inaczej wrócić, bym na to nie chciał wrócić.
A też trochę mała porcja jest, mi się wydaje, jak za te...
No, trzydzieści dwa złote, nie?
trzydzieści, no trzydzieści dwa to nie jest dużo ogólnie, jak za Chińczyka, ale jest...
No ale no, nie, nie jest też mało za taką porcję, to nie jest jakoś dużo tutaj tego, nie? No ale mięska dosyć sporo jest, nie?
Albo się wydaje tak w tym talerzu, mi się wydaje, mięska jest trochę.
No taki zobacz, już jest już dno widać, takie jest, jest płytki ten talerzyk, nie jest za głęboki, nie?
No właśnie, no tak mówię, że no, no mówię, że nie, że nie jest taka jakaś, wiesz, porcja duża. Zazwyczaj w Chińczykach, no to się trzeba spodziewać, że wyjdziesz najedzony, nie? Po takim daniu. Ale ja ogólnie lubię pikantne rzeczy, a ten, pikantny, a tu nie, no nie jest, nie jest.
To tu nie jest nic pikantne, nic.
Ale też powiedzieliśmy, że chcemy lekko pikantne, więc coś tam jak ktoś w ogóle nie lubi.
Lekko, nie? Teraz zależy co dla kogo jest lekko, co nie, wiesz, każdy ma inne te stopnie, stopnie ostrości, także mniej glina.
No właśnie, każdy ma inny stopień. Ja wolę bardziej, ty wolisz mniej i...
Ja bym wolał teraz ten bardziej, bo tutaj dla mnie nie jest nic.
No, no to widzisz, jak ty masz słaby, słaby ten...
No to ty, to, to w ogóle lubisz bardziej ostre rzeczy.
No właśnie, ja też tam nie lubię aż tak, nie, nie wiadomo, że tam smak musi być, ale...
No jak, zrobimy challenge'ik jakiś, jakiś challenge zrobimy z coś, czymś bardzo ostrym.
Widziałem ostatnio w Dealzie tego chipsa.
Tak? Chipsy to dla ciebie za słabe. Mi się wydaje, że gdybyś musiał zjeść, no jednego, ja wiem, ale ja mówię, że te chipsy, ja już smakowałem go, jest ostry.
Ale nie, tego jednego chipsa, tego One Chip Challenge w Dealzie. Serio?
Dla mnie za ostry, ale mi się wydaje, że ty tam bardziej na jakąś Karolinę Reaper, jakąś tam papryczkę, co? Byś zjadł.
No ja później będę zdychał przez trzy dni po takim czymś.
Może zrobimy taki challenge. <laughs>
Albo na szpital od razu.
Nie, jak ty lubisz ostre, to dasz radę chyba.
No ale nie aż tak, no tam masz coś tych skowili, trochę jest, nie? Pójdę po niego.
Dobra, teraz wjeżdża maczuga, Gemüse kebab. Mięso mieszane, sosy mieszane z małą ilością ostrego za trzydzieści dziewięć złotych.
Proszę bardzo.
No i kurde, jest, jest to, jest to maczuga.
Pokaż przekrój, ale jest, ci powiem, jak na, jak na połówkę to ciężki, nie?
Jest to maczuga. <laughs> To jest, ta połówka waży więcej niż nie jeden mały kebab, nie?
Ale, ale powiem ci, że jest, ja mam, jak na połówkę to jest ciężki, nie?
Jest, jest, no.
Kawał kebaba. No to trzeba się, trzeba się w niego wgryźć.
Najpierw tutaj mięsko.
I co, mamy kapustkę, pomidorka, mięsko, e, kapustka pekińska.
Ale mięso chyba ten.
Co?
Kulka, nie? Ale dobra.
Nie, to, to nie była kulka, pamiętam.
Nie?
Nie, to nie jest kulka.
Wcina?
Mm. Słodziutki sos jakiś jest na starcie, nie?
No, słodziutki sos, jak ten kurczak.
Ale nie, to nie jest kulka.
No dobra, wgryzamy się w maczugę.
Ale coś ma, ma posmak takiej lekkiej kulki, nie? Jak się więcej, jak się więcej weźmie.
Trochę ma właśnie, nie? Ja bym chciał zobaczyć, jak, jak ona wygląda.
Ale jak się kawałeczek jeden weźmie, to nie, ale jakoś tak się w niego wgryzie, to jakiś posmak taki delikatny. Chociaż wątpię. Wątpię, że to jest kulka.
Jak nie wygląda w kebabie, żeby była kulka, ale...
Mm. A w środku co to są frytki?
No, ziemniaczki pewnie smażone z warzywami.
No.
Czuć te warzywka grillowane.
No czuć. Tą kapustkę też czuć i dobrze się komponuje. Mm.
O, o.
Ostre czy gorące?
Mm. Strasznie gorące, bo trafiłem taki duży kawał papryki.
No, ja też mam właśnie tutaj ten, ten czerwony.
No i kurde, prawie poparzyłem się.
Ale ogólnie mięsko, nie wiem, nie wiem co dał sosy, łagodny chyba dał sos, bo czuć taki lekki słodkawy, on jest słodki.
Nie, dobra. Łagodne, ale takie słodkie, słodkawe, no.
Ja czuję normalnie, że jest słodkawy, nie? No i mamy ogóreczka świeżego. Ja nie jestem fanem ogórka świeżego, jeżeli chodzi o podgrzewanie go. Nie, lub, nie, nie, lubię, nie lubię ciepłego ogórka świeżego i
No nie, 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 nienawidzę tego. W ogóle pomidora też nie w sumie takiego, nie? Też ja nie lubię w ogóle warzyw, jak są właśnie zapiekane całe.
no, pomidor jeszcze aż tak mi nie przeszkodzi, jak jest taki ciepły, ale ogórek to kurczę mi tak trochę nie, nie pasuje.
Tylko wiesz, nawet cebula, jak one, bo one są takie zaparzone bardziej, one nie są smażone, tylko one są zaparzone w środku i to takie całe ten.
Mhm. No,
Ale czuć tutaj jakieś ziółka. Czuć, czuć, czuć mocno w ogóle te warzywka grillowane.
czuć lekko, no.
Yy, czuć tu miętę. Świeżutki taki kebab kolejny. No jak Gemiuzy, cytrynka też jest czuć chyba.
Jest ta, ta, ta sos bałkański, ser bałkański, sorry.
Bo ser, ser, ser bałkański jest też, no. Nie jadłem go wcześniej. To nie jest zły jakiś. Mm, cytrynę czuć mocno zaraz.
Ale my się dzisiaj najemy, jak pola nie ma.
Gryzę.
Na razie przerwa, żeby dojść tamto, nie?
Mhm. Dobra, teraz y, mamy misja burrito. Przekrojone na pół, pozycja mocno serowa.
Teraz pozycja, na którą, której najbardziej byłem ciekawy i na nią czekałem.
Ja to samo. Ona kosztowała, wzięliśmy z wołowinką trzydzieści siedem złotych. Do tego wzięliśmy za pięć złotych guacamole do środka dodatkowo. Sprawdzajmy. Jestem ciekawy tej pozycji.
Wygląda dobrze. Co my tu mamy za mięsko? To jest yy, z wołowiny brałeś?
Mhm. No ja.
Wołowinka, frytki. Jakaś te guacamole widać jest. A co to za sosik?
Frytki guacamole.
Co za sosik?
Serowy i nie wiem właśnie, byśmy musieli, ale jest.
Mmm.
<laughs> Dobre, nie?
O, dobre. O Jezu.
Takie na, taka cyka.
Ale powiem ci, to musi być syte, takie całe zjeść to...
Całe syte jest i tu kalorii jest, ci powiem. Jest dwójka jak nic.
O. Ale powiem ci, że smakowo dobrze, takie jeszcze jest taki, coś kwaśnego tam, nie wiem, czy taka śmietanka jest, czy ten sos taki?
Może śmietana, może guacamole jest kwaśne. Guacamole może mieć limonkę pewnie w środku. Może to dawać kwaskowość. I fajnie, fajnie, że wzięliśmy to guacamole.
No.
Nie? Bo mogłoby być takie, no, ale powiem wam, pozycja godna polecenia.
Zbalansuje trochę smaki, nie? Bardzo dobre. Dobrze zwinięta tortilla, nie rozwala się nic, nic z tego nie wypada.
Właśnie jak ja robię swoje burrito, to mam z tym problem i nie umiem się nauczyć, jak to zwijać poprawnie.
Spokojnie, jeszcze zrobisz ze sto i dojdziesz do wprawy.
<laughs> Chyba sto zrobiłem.
<laughs> To jeszcze sto.
<laughs> Dalej lipa. Raz wyjdzie, raz mi nie wyjdzie, nie wiem czemu.
No jest śmietanka, może właśnie to daje taki lekki, lekki kwasek, ale jest, yy, pasuje to tutaj.
Hmm.
Łączą się te smaki dla mnie dobrze tutaj.
Hmm. Ale jeszcze ten kebab, e, kebab, jeszcze ten, e, jeszcze to burrito. Jakbyśmy mieli jakąś salsę mango, albo, albo, albo śmietankę jeszcze.
A i zamoczyć, albo, albo śmietankę i salsę mango i sobie moczyć.
Salsę i śmietankę, a pani pytała, czy chcemy, nie? Nie chcieliśmy.
A,
Ale jeszcze to zamoczyć ten sosik, to by było naprawdę.
koszty, koszty.
Koszta, kroimy koszta.
<laughs>
Ale całe zjeść ci powiem, to bym chyba najedzony był po jednym.
Ja nawet nie wiem, czy bym zjadł w ogóle całe takie. No nie, no na pewno bym zjadł, ale, <laughs> ale, ale nie wiem, czy coś jeszcze.
No, ja bym zjadł, byśmy zjedli na pewno, nie?
No. Ogólnie byłem tu wiele razy, przychodziłem obok tego i kurczę, zawsze coś mnie się bałem zamówić tutaj to burrito.
Mhm. Też bym się bał.
E, bo nie jest to jakaś typowa, ty, typowa meksykańska knajpa, która, wiesz, zachęca cię, ale ci powiem, że taka perełka znaleziona to bardzo dobre.
Nie. Nie, nie. No.
A i nie wiem, czy nie ma ryżu chyba w środku, nie? A, bo jak, jak pani mówiła, to jest jakaś wersja bardziej kalifornijska niż meksykańska. No oni tam mają chyba jakoś inaczej to serwują i może dlatego nie ma, nie ma ryżu, nie?
Pewnie tak, no. Mówiłem, że jest dużo świeżych warzyw. Znaczy w tej wersji nie ma żadnych prawie warzyw, to są frytki, mięso, dużo sera, sos serowy, guacamole i...
No.
I that's it. No i teraz będę taki najedzony mocno i ci powiem, wracam, wracam do mojej, do, do mojej maczugi. Dlatego, dla przełamania smaku było, nie?
A dasz mi też tego, tego?
No, wracamy jeszcze do tego.
O, wracamy jeszcze. <laughs> Dojeść.
Ja miałem mało mięsa, ci powiem, w tej połówce.
No, pasuje, nie?
To ja chyba twoje dokończę z mięsem.
No. Teraz by się przydał Darek właśnie. Z nim się nie marnuje nic.
Już tak na niego gadaliśmy, a teraz...
O. <laughs>
Dobra, no to podsumowując, food hall w galerii Batory w Gdyni, to nawet, nawet nas zaskoczył. Myślałem, że będzie gorzej. Zaczęliśmy od burgera. Burger był bardzo dobrze zrobiony, mięsko idealnie wysmażone, bułka, wszystko, nie?
Bułka, ta musztardka fajnie się komponowała z mięskiem soczystym.
Gdzie nie, gdzie nie lubimy dwoje musztardy w burgerze, to tutaj nam to pasowało, także, także jesteśmy tym zaskoczeni, tym faktem.
No. Tak. Także jesteśmy zaskoczeni tym, tym burgerem.
E, Następnie był Chińczyk, no to Chińczyk, no, klasyczny.
Taki klasyczny. Myślę, że nie był on jakoś źle, źle zrobiony, bo był dobry, ale nie, nie wybijał się niczym takim ciekawym.
No żaden smak, taki nie, nie, ten smak nie był jakiś zaskakujący, ani nic, był po prostu prosty, prosty, zwykły makaron e, w dosyć słodkim sosie, może jakby był pikantniejszy, to by było troszeczkę lepiej, no ale poprosiliśmy o pierwszy stopień ostrości, także no, nie możemy mieć tutaj żalu ani pretensji.
No, nie przy, no. Jest, był okej. No. Pretensji.
Następna była maczuga Gemüse, e, kebab na tle takich tutaj jakichś e, zwykłych, bym tak powiedział, kebabów, jakichś tutaj kulmocy czy coś takiego, no to, no to wyróżnia się, jakiś sieciówek je, no, je, jest smaczny, jest dobry.
Czy jakiś tam sieciówek, no to jest trochę lepszy niż te sieciówki, które tutaj mamy. Ale jeżeli chodzi do topowych kebabów w Gdyni czy w okolicach, to jeszcze troszkę mu brakuje.
No do takich typowych krawci, do tej topki nawet tutaj dwa bym wymienił, trójkąt i, e, i turkish na Świętojańskiej, który też bardzo mi smakuje, no to, no to tutaj jednak on e, zostaje tyle. No i ostatnia pozycja to było burrito, które nas zaskoczyło. Zaskoczyło pozytywnie, była to bomba kaloryczna, straszna, ale
Bardzo dobra. Było to trochę inne burrito niż zazwyczaj, bo pani mówiła, że to burrito kalifornijskie, czyli inaczej w stylu kalifornijskim, inaczej robione e, niż meksykańskie, ale uważam, że warto przyjść i warto spróbować.
w stylu kalifornijskim jakiś tak, no.
My jedliśmy burrito akurat serowe, takie bardziej tłustsze i kaloryczne, ale są tu e, <laughs> no, ale są tu też normalne pozycje z warzywkami, bardziej klasycznie, więc myślę, że warto spróbować ten lokal.
Tak bardziej, bardziej. <laughs> Dokładnie. I tutaj obsługa jest na najwyższym poziomie, naprawdę pani jest tak ultra miła, że aż, aż, aż chce się tutaj wracać dla obsługi.
Naprawdę polecamy. <laughs> Dokładnie.
I tutaj jeszcze w tym lokalu z burrito mamy chyba naleśniki też, nie? A może...
Jak, jak, <laughs> jak, jak to Patryk mówił, że no, na słodkie jest zawsze drugi żołądek, tak?
A co? No to możemy coś tu wymyślić.
No to, to może weźmiemy jeszcze.
No ja.
Tutaj pani taka milutka była, e, burrito było smaczne, to, to może damy jeszcze im szansę zaskoczyć nas na słodko.
<laughs> No mnie nie trzeba namawiać dużo. <laughs>
<laughs> Uuu.
Mm, ale pani tutaj ozdobiła ładnie.
No, wygląda, wygląda.
No wygląda dobrze. Nie? Tam mamy mascarpone, twaróg, mus malinowy, mleko skondensowane.
Ile to, koszt, ile, ile to kosztowało? Ile?
dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
dwadzieścia cztery złote za takiego naleśniczka trzeba dać dzisiaj.
A ty wziąłeś dwie malinki, a mi jedną owocka.
E. <laughs> Masz, masz.
<laughs> Ja żartuję. No ogólnie ocenianie słodkiego jedzenia, no wszystko jest dobre, nie? Tak mi się wydaje, na słodko ja lubię większe rzeczy.
Ja akurat za słodkim aż tak nie przypadam.
<laughs> A.
Dla mnie dużo rzeczy jest za słodkich po prostu. Ale jak parę dni pojem słodkie,
No tak, tak, pamiętam. No wtedy się przyzwyczaisz.
przyzwyczajam się i wtedy już mam ochotę na przykład. A tak często na przykład, nie wiem, miesiąc słodkiego i zjem jakiegoś batona i tak się wydaje słodki mi bardzo, że
Ja nie powinienem jeść słodkiego, ale, ale lubię, no.
trochę mi to przeszkadza, że to środku wszystko jest zagrzane.
Bo słodko.
Jest gorące strasznie.
Jest na ciepło, no.
No, jest, gor- <laughs> jest na gorąco.
<laughs> Gorąco. <laughs> Aż mi łzy poleciały.
<laughs> No, jest w środku ten, nie? Nie lubię.
Ale może to trzeba chwilę odczekać.
No, no, to, no weź poczekaj, nie?
Ale <laughs> weź poczekaj.
To jest tak się łatwo mówi, nie?
To.
To wiele razy byśmy mogli czekać.
No właśnie. No.
A to człowiek je właśnie, nie ma tej przyjemności z jedzenia, bo jest taki chciwy na to jedzenie.
Trzeba. No dokładnie.
Będziemy jeść jak w tym, w P R L-u. Twoja, moja, z jednego widelca na łańcuszku.
Nie, dobra, teraz będzie ten gryz.
Poprawny. No naleśnik szczerze mnie nie zaskoczył, ale no też lubię, nie?
Ja... Ja lubię akurat mascarpone. Lubię mascarpone i z jakimś owockiem to zawsze jest dobry miks.
No tak, no zawsze smakuje, nie?
Bo mascarpone ogólnie nie jest aż takie słodkie. Mi smakuje, nie? <laughs> Ogólnie.
Znaczy, no jest dobry.
<laughs>
Co tu ma nie smakować, ale dla mnie no ja jakoś nie...
To, ty, ty nie jesteś koneserem słodkiego, wiesz o co chodzi.
No nie, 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 właśnie jakoś ja tak na słodkie to... A chociaż właśnie może przez to bym był bardziej obiektywny, bo jak ktoś lubi słodkie, to wszystko co jest słodkie, to, to lubi.
No tak.
A ja na przykład jest taki dużo jakiś ciast, na przykład tortów nie lubię, czy coś takich.
U mnie, u mnie ciężko się wypowiedzieć na temat słodkiego, bo mi większość rzeczy smakuje i ja na pewno mogę być, może być u mnie ciężko, żeby ocenić jakieś słodkie, ja tylko mogę powiedzieć, czy jest coś dobre, czy jeszcze lepsze, nie?
No,
Wiesz o co chodzi?
no tak, no, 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 czy dobre, czy, czy bardzo dobre.
No, czy dobre, czy bardzo dobre, czy zjem tego dużo, czy mało, czy... A to mi akurat smakuje. Ale taka połówka by mi wystarczyła tego, co tu był, nie?
No mi to w zupełności wystarczyło. I w sumie nawet żałowałem, że to zamówiliśmy.
No i więcej...
Teraz ten naleśnik postawił kropkę nad i, jestem wypchany po brzegi już.
No, więcej nic nie zmieścimy.
No nie.
Dobry, Łukasz.
<laughs> Chłopie, jak masełko.
<laughs> To był keto.
Ale mówią, że lepiej diety nie zaczynać od poniedziałku. Także dziękujemy wszystkim tym, którzy wytrzymali do końca odcinka. Zachęcamy do lajkowania, komentowania oraz zostawienia subskrypcji,
Oraz do kliknięcia dzwoneczka.
żeby być na bieżąco. No dzwoneczka, bo po subskrypcji to jest subskrypcja dzwoneczek.
No nie, no. A dobra, dobra, jeszcze raz, dobra, no.
No. Także zachęcamy wszystkich do zostawienia subskrypcji, lajka, komentarza.
Dzwoneczka.